Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na naszym kanale, witam was razem z gaenali!
Dzień dobry.
Moi drodzy, dzisiaj pobawimy się w woła bobowniczego...
W buba.
<laughs> Tak czy inaczej, złota rączka, budowanie, remontowanie, tym się dzisiaj zajmujemy, więc mam nadzieję, że łapka w górę zostawiona, mam nadzieję, że subskrypcja również, a my, słuchajcie, startujemy, zobaczymy, o co w tym chodzi, bo grafika jest całkiem ładna, więc uwaga, uwaga, że cegły?
Mamy budować?
Klik?
O nie.
What?
Co tu się dzieje? Dlaczego?
What?
Poczekaj sekundę, co my robimy z tymi samochodami?
Nie, nie, my strzelamy, czy my to nie mamy tego robić w górę? Czy mamy to po prostu strzelać w ten budynek? Okej, to było bardzo dziwne.
Wiesz, że nie dokończyłeś cegieł tutaj.
Wiem, bo 3 cegły trafiły w samochód, więc straciliśmy 3 cegły niestety.
A, okej, i zabiłeś człowieka w takim razie.
Jak to?
No coś, no przepraszam bardzo, jedziesz sobie samochodem i nagle jak ci cegła w łeb pacnie, to co dalej?
Może to była cegła z piasku, z cukru.
Tak, sobie, tak swoje sumienie musisz musisz sobie ogarniać.
Rozpuściła się. Włączył spryskiwacze i mu się Dobra, mamy... Czemu to takie... Ale to się dziwnie steruje.
Przepraszam bardzo.
Mamy czyścić, okej, czyszczonko.
Ja nigdy nie widziałam pana budowniczego, który by czyścił po swojej robocie.
Bium, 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 bium.
Z tego, no serio, jakby z mojego doświadczenia, jak się budowa kończy, to po prostu ona się kończy, wszystko tak siedzi i leży i czeka, aż się rozłoży za paręnaście milionów lat.
No jak to nie? Nie, no nie jest tak, że czasami sprzątają, czasami na przykład jakąś małpkę pod styropian włożą czy coś, żeby nie wynosić.
Jako prezent.
Tak.
No, widzę, rozumiem.
Manki z żabki kupiona o 6 rano. Dobra, co my tutaj robimy? Swipe down, czyli...
Mamy... Co?
Czy to jest...
O...
Okej.
Szczerze, to wygląda jak ślina Shreka.
My to mamy... O, jakie to jest... O, jakie to jest przyjemne.
Mm-mm. To nie jest w ogóle przyjemne.
O,
Proszę cię, to wygląda jak jakiś...
czuję się, jakbyśmy oglądali...
Proszę cię, to wygląda jak jakiś albo nieudany slime, albo jakaś wydzielina ze Shreka, okej? Więc nie wydaje mi się, że to jest fajne.
<laughs> Czuję się, jakbym oglądał jakiś filmik z tymi takimi satysfakcjonującymi rzeczami. To było przyjemne, to było miłe. Co teraz? Zbierz... Oni tu normalnie cały czas sprzątają.
No tak, słuchaj, to w takim razie może już ukończyliśmy właśnie budowę i teraz musimy posprzątać.
Mamy jeździć. O, dobra.
Hej, no naprawdę nie radzisz sobie tym samochodem.
No, proszę, zobacz, jakie to jest trudne. Zobacz, jakie to jest trudne, no.
Dobrze, dobrze, w takim razie poczekaj, bo ja tu muszę, no idealnie.
Proszę bardzo, proszę bardzo. Widzisz?
O, to nie jest wcale takie trudne.
Widzisz, jakie to jest trudne?
Wiesz, że trzeba było tylko przytrzymać chyba. O, proszę bardzo.
Gaenali gra na jakiejś kosmicznej czułości myszy, to dlatego.
Nieprawda!
Jesteś przyzwyczajona.
O, już tutaj, nieprawda, ja gram na 800 dpi i jakieś czułości, na przykład w Minecrafcie 30. Przepraszam bardzo.
No.
Więc co tutaj to mnie próbujesz się pultać, ha? Ha?
Ja nie jestem dobry w celowaniu myszką.
No to w takim razie dlatego nie grasz w Overwatcha, dziękuję bardzo.
Chwila, my tu mamy to wyginać?
No tak, no słuchaj, robimy hydraulikę teraz, kocie.
Okej.
No, proszę bardzo. I czekaj, co, ziomeczki?
Hej, ale powiem ci tak, bardzo ciekawy jest, bardzo ciekawy pomysł na tą gierkę. O, dobra, trzeba zrobić tak.
No, powiem ci, jeżeli ciebie interesuje bycie budowniczym w twoim życiu, to w porządku.
I... O!
Ja nie wiem, czy oni tak mogą to naginać, ja się nie znam.
Ręką się raczej tego nie robi.
Będę szczera, ale słuchaj, może takie specjalne materiały. Zawsze mogą być specjalne materiały, które rzeczywiście można tak robić.
To musieliby mieć rury z, nie wiem, z materiału, ze zwykłej wełny.
No może, a może jest coś takiego, wiesz, są takie specjalne materiały, które...
Zobacz. Hej, to jest... Ja wiem, co to jest.
Co to jest?
To jest symulator remontu Uzio i Jagu. To jest symulator remontu Uzio i Jagu, zobacz. To jest... Robimy dokładnie to samo, co oni.
No ja nie wiem, ja nie wiem.
Tylko że my to robimy wirtualnie w grze, a oni to robią na serio.
Powiem ci tak, no ja tak jak powiedziałam, nie znam się kompletnie, totalnie na budowaniu, więc ja nawet się nie będę kompromitować i próbować komentować, co tutaj się robi, bo ja nie mam zielonego pojęcia. Ufam profesjonalistom.
<laughs> Czy my to mamy... Chwila.
O, to jest to, co ja mogę...
Gwoździe wbijamy.
Tak, jeżeli te gwoździe są takie same jak ja, to ja mogę je wbijać.
Nie, nie potrafię, nie potrafię. Proszę, rób.
No jak? Co?
Proszę, proszę rób, bo ja nie umiem.
Co? O.
O, i puszczasz, jak jesteś przy gwoździu. Pyk.
No to w porządku.
Dobra.
No to co to jest trudnego, mój drogi?
Dobra.
No to co tu jest trudnego? Co?
Dobra.
O, proszę bardzo, idziesz, no i patrz. I o.
I... Okej.
No widzisz, to...
Okej.
No wiesz, to po prostu to trzeba wolno, wolno.
No ja robię wolno. Ja robię super wolno. O, będziemy burzyć budynek. Okej. Dobra, w takim razie tak. Bujamy. Nie, to jest góra-dół. To weźmy fundament i...
Biedny budynek, mam nadzieję, że...
I bum!
O!
I... Hej, to jest... Ej, czy można to...
Wiesz co, ta kula zaraz w nas walnie, jak się nie będziesz...
Właśnie, czy możemy tą kulą sami siebie...
No, wydaje mi się, że możemy, tylko gra tego chyba nie zarejestrowała.
Okej, i bum, zawaliło się. Czy to o to chodziło? O to chodziło chyba, prawda?
No tak, chyba raczej o to chodziło. No to wygląda na jakiś budynek, który rzeczywiście nie był już w najlepszej kondycji.
Ciekawostka, dostajemy tu jakieś pieniążki, czy możemy za nie coś...
Tak, i przypuszczam, że nie możemy nic za nie zrobić. To jest tego typu gra.
Hej, to jest najbardziej satysfakcjonująca gra chyba, w jaką grałem na telefonie.
No, powiem ci, jest całkiem w porządku, chociaż ja i tak wolę te filmiki, które czasami...
Serio, spójrz na to. Ej, to tyle?
No, widzisz, no i koniec satysfakcji.
Hej, nie dali mi skończyć.
No i najgorsze to jest satysfakcja. Tylko poczekaj, zobaczmy, czy rzeczywiście nic się nie da z tymi pieniędzmi zrobić, tak jak przypuszczałam, niestety.
Nie dali mi skończyć, okej. Testujemy kaski, czy są odporne, uwaga.
Ojoj, ojojoj, biedny manekin.
Ups. Ten nie był odporny.
Ja nie chcę, żeby...
<laughs> Jeszcze w slow-mo mają, wiesz, kamerę.
No ale hej, ja nie chcę, żeby tak tutaj to wyglądało.
Czy ten hełm był użyteczny?
Nie, nie był zbyt dobry.
Nie, nie był.
No niestety, manekin RIP całkowicie.
Nie poradził sobie za bardzo.
Mhm.
Mamy licencję operatora dźwigu.
Ale nie możemy tego tak, bo to jest bardzo...
Nie możemy sobie zmienić.
W ogóle poczekaj, czy ty zauważyłaś te minki, które są tak niesamowicie niskiej jakości?
Tak, takie rozpikselowane.
Co tu się wydarzyło? Jakby...
Okej, teraz mamy ciach.
Tak, bić
Ciach.
kamienie.
Za ile się skończą poziomy? Jak myślisz? Jesteśmy na 11 poziomie.
Na 30, ja 30.
W tego typu grach, jeśli nie wiecie, z reguły po jakimś poziomie po prostu kończą się minigry i zaczynają być dokładnie te same. I tak jest wtedy w kółko.
Przypuszczam, że 30. No to jest taki dobry poziom.
Ta jest jeszcze inna, ale mam wrażenie, że już im się kończą pomysły, bo... O, jeszcze nie.
Nie, zobacz, to, znaczy to jest teoretycznie bardzo podobny pomysł, który był z tymi śmieciami, ale...
Tak, ale nie identyczny, więc...
Przepraszam bardzo, czy naprawdę robisz drifty tą biedną koparką?
Tak, proszę bardzo i ciach.
Ach, nie no, po prostu...
They don't wanna let you know how they do it, Tokyo.
Widzicie? Wiecie, to podobno ja jestem annoying.
Chwila.
To podobno ja jestem tą połówką, która jest wkurzająca.
Tu jeszcze musimy to zrobić. O.
Tak?
O, gotowe, gotowe. Proszę bardzo, Tokio Drifty koparką skończone.
Gratulacje, kochanie. Gratulacje, jestem bardzo z siebie zadowolona, powinieneś być z siebie dumny.
Jestem...
Ślicznie.
Nie, to już 12 poziomów?
Nie no, jest inny kolor! Jest inny kolor, więc może to jest całkowicie cokolwiek innego.
Okej, zobaczmy, zobaczmy.
Jaki teraz, jaka postać z bajki była fioletowa?
Enderman.
Jakaś... Okej.
To jest ślina Endermana.
Tak, to w takim razie to jest ślina Endermana, albo to jest katar Endermana.
Rup, rup.
Pomyśl, że to są jego smarki. Widzisz?
Ja chcę, to jest farba, to jest na pewno farba taka.
To jaka, czy farba ma taką konsystencję?
No, jest taka błyszcząca.
No czy ja wiem? Mi się tak nie wydaje.
Metaliczna.
W ogóle cały czas te emotki mnie po prostu bardzo, bardzo, bardzo dziwią.
O, patrz, to jest nowe.
Tak, musimy położyć chyba jakieś te cegły na...
O, okej.
A, musimy zrobić ten chodnik, dobra.
Pyk, pyk.
Tylko wiesz co, żadnej dziury nie zostaw.
Pyk, pyk.
No co ty robisz? Zobacz, tutaj widzisz tutaj ile dziur zostało?
Pyk. Pyk. Uwaga, pyk, dobra.
Kocie!
Dobra, dobra, poczekaj. Idę.
Dlaczego on tak biega, jakby coś się mu stało?
O. I... O, co to takie?
Oj, oj, oj.
Chwila.
Oj, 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 dziurawy.
Ej, no zobacz, tego się tutaj nie da.
Dziurawy będą, dzieci będą wpadać w dziury.
Dobra, to poczekaj. Zróbmy to w ten sposób.
O, może jednak.
I tu zostały ostatnie.
Może jednak uratujemy dzieci, które miały wpaść w dziurę.
Bum, bum i bum. Oh yeah, patrz jaki szczęśliwy, patrz jaki zadowolony.
No właśnie nie wiem, słuchaj, co się z nim dzieje, ale dobrze, że jest szczęśliwy, też się z niego cieszę.
Do tej pory uzbieraliśmy 7000 tych pieniążków. Co możemy z tym zrobić?
Właśnie nic, wydaje mi się, że niestety to jest jedna z tych gier, gdzie nie dopracowali jeszcze sklepu.
Oh boy, oh boy, okej.
O, te robimy, te schody, dokładnie, to jest, wiesz, to chyba taka klatka schodowa na zewnątrz.
Robimy schody, dobra. Czyli zbieramy i...
Tu, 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 tu.
Okej. O nie! Gdzie? Gdzie mi idziesz? Gdzie mi, gościu?
Zauważyłeś, że oni w ogóle nie używają rąk, kiedy mają coś nosić? Jak czegoś nie noszą, to po prostu chodzą o tako, jakby, nie wiem, mieli przyklejone ręce do tego, do tułowia. O!
Okej, to wygląda naprawdę jak jakiś gif.
Słuchaj, zobacz na ten obrazek, to mnie bardziej interesuje, jakby co tu się wydarzyło.
Jak taki rozpikselowany gif. Patrz, ale czy my możemy to zrobić?
Tak, no dawaj, dawaj.
Mamy to? Nie, 9,5 tysiąca. Musimy uzbierać pieniążki i będziemy mogli robić te rzeczy.
A, to po to są te pieniądze, no dobra.
A może?
To ma całkowity sens. Poczekaj, to w takim razie ile mamy pieniędzy, jeżeli nie wystarczyło nam na 9...
500, 9, 7, okej, 2000, czyli jeszcze 4 levele.
O, okej, dobra. Poczekaj, ale przecież...
A nie, to jest to.
No właśnie, to jest to, co to się wydarzyło? Kazali nam płacić i nas oszukują.
A i tak nam dali za darmo, no.
Ale chamsko, no po prostu nie wierzę.
Dobra. O, czekaj.
Biedne drzewa.
Łap, łap, łap.
Biedne drzewa. Ja rozumiem, że tutaj jak powstaje budowa, to...
W dół. Du, du, du. O nie, o nie, o nie. Dobra, drzewko, proszę się.
Ja rozumiem, jak powstaje budowa, to trzeba te jakby biedne drzewa, no, usunąć, ale moi drodzy, jak ja sobie znalazłam mieszkanie i były piękne krzaczory za oknem i dosłownie mieszkamy miesiąc i nagle wchodzą koparki trrrr, i mi te wszystkie krzaczory zabijają, no to jak ja mam żyć?
Uwaga.
Jaka ja jestem przecież gatunek elf. Ja potrzebuję zieleni do przeżycia.
Elf leśny.
No tak, nawet krzaczowy, no po prostu jakiekolwiek...
<laughs> Elf krzaczowy.
No jakiekolwiek ja potrzebuję zieleń i jak mi zabierają, to jestem strasznie smutna.
Dobra, uwaga, uwaga. Magnesy, magnesy i...
Mam nadzieję, że jak się przeprowadzimy za parę miesięcy, to znajdziemy jakieś miejsce, gdzie będę mogła siedzieć na trawie i się patrzeć na kwiatki.
Jak to się... I będziesz jak...
Naprawdę. I będę oceniać żuki, jako są grube.
Aha, myślałem, że jak Fiona będziesz sobie siedziała i będziesz z ptakami śpiewała.
Ptakami będę...
I potem...
Tak, i będę z ptaków robić balony.
Tak, i te ptaki potem wybuchną.
Mhm. Nie, wiesz co, dzięki. Nawet nie wiedziałam, że aż tak źle śpiewam, mój drogi, dzięki.
Nie wiem, jak śpiewasz, bo mi nigdy nie pokazujesz.
No czasami śpiewam, ale ty wtedy mówisz, że nie śpiewam takich złych rzeczy i...
Albo śpiewasz TikTokowe piosenki. Nie śpiewamy TikTokowych piosenek.
Dlaczego?
Bo TikTokowe piosenki są cursed.
Nieprawda. Ja bardzo lubię TikTokowe piosenki. Szczególnie bardzo polecam.
Ale budujemy most.
Tak, budujemy most.
Moi drodzy, release, proszę bardzo.
No, proszę ciebie, tak w ogóle...
Jest 19 poziom i jeszcze się nie skończyły, zobacz.
Poczekaj, mnie bardziej interesuje, że tutaj niby już budujemy most, a cały czas są samochody, które już czekają. No to co, one jechały do pracy i zobaczyły, o kurczę, to nie ma mostu, więc czekają?
Jak to mam? W dół?
Może to są po prostu
Poczekaj. Release? O, dobra, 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 dobra. Pyk.
Czy ty potrzebujesz pomocy, kochanie?
Nie, ja sobie świetnie radzę, jestem świetnym profesjonalistą.
Ale wiesz, to nie jest wstyd, żeby poprosić o pomoc.
Most gotowy.
Ja mogę też sobie poradzić. Tak? Ale nie no!
Proszę bardzo.
No zobaczymy! O, poczekaj, musimy place the windows, czyli musimy w takim razie okna postawić. Gdzie?
Czemu oni się tak... Co oni tu...
Nie wiem, co... Co tu się wydarzyło?
Co oni tu robią? Co to? Co?
Co to było?
Ej, gdzie my to... Aha, bo on dostał w głowę, zobacz!
A, no dobra. To tak niezręcznie.
I wszyscy się do niego zbiegli.
Czekaj, a to dziecko?
Dobra, dobra, dobra.
To dziecko płacze, dobra. Olać dziecko płaczące, idziemy, dobra.
Ostrożnie, ostrożnie.
O.
Tap to place.
Okej, i musisz klikać na inne jeszcze.
Uuu. A, dobra.
Pyk, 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 pyk.
A, myślałam, że wszystkie okna muszę w takim razie przenieść. No dobrze. Wiesz, jak mi dobrze poszło? To nic, że w takim razie...
O, możemy, czekaj, czy możemy tą licencję wziąć? Czy one nam coś dają?
Nie, nie możemy. Wydaje mi się, że musimy za nią zapłacić chyba, ale nie mamy wystarczającej ilości pieniędzy z tego, co widzę.
Nie mamy? Poczekaj, mamy 10 tysięcy, mamy. W takim razie nas oszukali.
Uuu, oszukali nas całkowicie.
Cement?
Cement, dokładnie.
I aha, i teraz przesuwamy, żeby się nalewało.
Tak.
Czemu oni zalewają cementem asfalt? To nie powinno być asfaltu zamiast cementu?
Nie wiem, ja się nie znam. Nie wiem całkowicie.
Hold, poczekaj.
Mam nadzieję, że to, co robią, to jest prawdziwe.
Patrz! Tak się nie robi asfaltu, co to ma być?
A widziałeś kiedyś, jak się robi asfalt?
Oczywiście.
A, no dobra, to w takim razie...
Robili mi asfalt przed domem.
A, no to nie wiem, nie, nic nie mogę w takim razie ci powiedzieć w takim razie.
I tak się fajnie dymi potem, bo taka maszyna jedzie i tak i przez cały dzień, jak masz na przykład tak deszcz pada czy coś, to się dymi ten asfalt tak.
Nigdy nie miałam robionego, więc nie wiem.
Jest taki gorący. Fajnie.
To brzmi bardzo przerażająco, mój drogi.
Co my tu mamy robić? Aha, nie przeciążać.
Aha. Dobrze.
Chwila! Czy ta ilość cegieł, którą tu dajemy, zobacz.
Aha.
Damy tych cegieł tutaj tyle.
No.
Wózek jest przeciążony, a koleś sobie bierze do jednej ręki je.
No bo to, słuchaj, zauważyłeś, że tutaj...
<laughs> Zobacz, patrz.
Hej, teoria spiskowa w takim razie. Ja marudziłam przed chwilą, że oni nie używają swoich rąk, tylko one są tak przyklejone do ciała. To ma powód. Dlatego, że oni są po prostu za silni i za przystojni, żeby, wiesz...
Uuu, już idziemy w tą stronę, tak?
No tak, oni są po prostu supermanem, więc muszą te swoje, wiesz, supermocy trzymać zatkane.
Tak? Czy to jest dokładnie ta gra,
Tak, dlaczego?
którą zawsze gramy?
Czekaj, czy ty ich zjadasz?
Nie wiem, ale oj.
Ty ich zjadasz.
Tylko jedną ścianę się przebiliśmy.
Słuchaj, ty jesz małych robotników. Tak ich po kosteczkach. I musisz rozwalać w takim razie te.
O! Płatność! Pieniążki, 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 pieniążki.
O, jeden nawet wygląda jak ty.
Ten wygląda na najbardziej za... Czekaj. Nie, ten jest szefem chyba, prawda?
Przepraszam bardzo, zacznijmy od tego. Zacznijmy od tego, dlaczego oni wyglądają jak po prostu jakieś...
Ja nie kliknąłem.
Coś się z nimi dziwnego stało, gdyby byli z horroru na przykład.
Nie wiem, ale ten jeden się nie ubrał. Ten jeden się nie ubrał, więc nie zasługiwał.
No ale co ja ci poradzę?
Uwaga, co my tu mamy robić? Aha, to jest jak te takie gierki.
Zepsułeś. A, nie zepsułeś, co to ma być? Możesz przechodzić po tym, jak co już zrobiłeś?
Pyk. Tak. Pyk, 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 pyk.
Ale bez sensu.
Czekaj, zrobię o tak, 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 tak. I boom!
No dobra, udało ci się, 60 na 60, gratulacje, zrobiłeś komuś płytki w łazience.
Perfekcyjnie, perfekcyjnie. Chciałbym tak speedrunować.
Tak? O, poczekaj, możemy to kupić. Kupmy to, kupmy to. A tutaj nie możemy?
Jak? Nie możemy, no. A może te licencje są do niczego po prostu, ja się po prostu kupuję.
Ja nie wiem w takim razie, słuchaj, może, no ale w takim razie cały czas te pieniądze nie mają żadnego stosowania całkowicie.
Hej, ta gra cały czas idzie.
No tak, mówić, 30 poziom. Ja się zakładam na 30 poziom, że na 30 poziomie zakończył się levele.
Okej, w takim razie siu, up, dobra.
Opuszczamy.
Mhm.
Kolejny. A, to tyle?
O, wspaniale, cudownie, zrobiłeś komuś ścianę w tym. Słuchaj, ty lepiej rób dobrze te mieszkania, bo ktoś tam będzie naprawdę żył i
Zobacz, już koniec. Było 27.
wydaje mi się, że do 30. Dojdźmy do 30, bo ja jestem pewna, że jeszcze jak coś nowego będzie po tym poziomie.
Dobra, zaraz. I zobacz, znowu nie pozwolili mi dokończyć, no.
No, to jest okropne. To jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo przykre. Masz rację, masz rację. Widzisz, mówiłam ci.
Widzisz?
A nie, to jest to samo.
To samo.
No to w takim razie było 27 leveli.
To samo. Bla, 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 bla.
Uważam, że to jest całkiem dobry wynik jak na grę mobilną, prawda?
Bla, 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 bla. Szczerze tak, były takie gry, które graliśmy na kanale Więcej Czoko i Nali, zapraszam bardzo serdecznie, gdzie było dosłownie ile? 10 poziomów max?
Tak, niestety, niestety.
Więc, moi drodzy, jeszcze sprawdzimy kolejną.
Nie, całkowicie to samo.
Dokładnie, dokładnie. W takim razie dzięki za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę. No i cóż, to było tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym filmie i cześć!